Ulice, od których oczy pękają, twarze, które wzrokiem zabijają ludzie, którzy nigdy nie kochali, o uczuciach pozapominali. To miasto zabija nas, zabija przez cały czas. To miasto zabija nas, zabija przez cały. Ulice, które brudem zarastają, twarze, które gazem oddychają, ludzie w kolejce po powietrze, ich życie nie stanie się lepsze. To miasto zabija nas, zabija przez cały czas. To miasto zabija nas, zabija przez cały.
Chłopaki, chcecie się napić? Się głupio pytasz. A ty nie pijesz? Nie mogę teraz. Zastanawiam się, czy bym się spalił, jakbym wskoczył w ognisko. Możesz sprawdzić. Płakać nie będziemy, niech ktoś lepiej przyjdzie spać ze mną, bo sam się boję. Już do ciebie idę, kochany. Masz gumki zapachowe? A ty masz mózg czy siano? Ja żonaty jestem, poza tym głowa mnie boli. No to dobranoc, całus. Dobranoc. I śpisz metr ode mnie. Nawet mnie nie przytulisz? Zapomnij, pedale. Witaj w Zenona skromnych progach, Waldemarze. Zobacz, Zenonie, jak nas ładnie przywitał. Ile razy wam mówiłem, żebyście nie mówili do mnie Zenonie. A jak? Wasza wysoka ekscelencjo. Piona. A to co za wieśniak? To przecież Zenka brat, Anastazy. Nie znacie się? Waldek, ile razy tobie można mówić, że nie mam brata? A nawet jakbym miał, to się nie przyznam? Ach nie, to tylko służba. Zenon nie ma brata. Przecież ja jestem jego bratem, hehehe.
Zabierzcie go stąd, bo mu przywalę. Nie, przecież to twój brat. Waldek, do cholery, czy ty masz coś z głową? Zenio, zachowujesz się normalnie. Mój mały braciszek. Idź przewalać gnój. Panowie, a może zagramy sobie w pokerka zamiast przejmować się plebsem? Waldku. Cóż to, mój szanowny imienniku? Hazard? A co? Impreza? Znowu się schlamy jak świnie. Ale kto bogatemu zabroni? Dobra, plebs do domu, szlachta na imprezę. Pobudka. I zrób coś z włosami, bo zostaniesz plebsem. Nie masz włosów, Zenonie. Najwyższa ekscelencja wybaczy. Waldemarze, ty sobie nie pozwalaj, jak sobie Zenon życzy. Tato, tato, powiedz nam, dlaczego nosisz taką głupią kieckę? Już wam 100 razy mówiłem, nie do rozwoje. To jest taki imidż. Babcia mówi, że jesteś pedałem. Mary, Pokimon jest taki głupi. Bo chyba nie po mnie. Tak mi wygodnie. Bo był taki piosenkarz Boy George. On jest dla mnie wzorem. Myślicie, że byłoby mi do twarzy w takich warkoczykach? Tak bym sobie chodził po mieście. Powiewałyby mi na wietrze. Może by mnie zatrudnili w klubie ze striptizem. Zawsze chciałem być striptizerem. Ha ha ha. Właśnie dlatego nie noszę majtek pod tą kiecką. Może ktoś w końcu dostrzeże we mnie potencjał. Nie chcielibyście, żeby tatuś spełniał się zawodowo? Panie Robie, musi pan przestać chodzić w spódnicy. Mam chodzić bez, ta spódnica to moje życie. Siejesz pan zgorszenie w mieście. Mam to gdzieś, panie Waldemarze. Dosyć, co za cham, panowie, proszę zdjąć spódnicę. Co, przecież pana nie zgwałcę. Bo Zenon się z panem policzy. Ma z pana zedrzeć tą kieckę?
Nie rozbiorę się, mam żonę. Wygląda pan jak ten pedał, Boy George. Nikt nie będzie obrażał Boya George'a. On jest najlepszy na świecie. Wie pan, że można iść za to do więzienia? Trudno, zdarza się. Za Boya George'a mogę nawet umrzeć. Za jego warkoczyki i słodki uśmiech. No to masz to u nas. Zenon, to znaczy ekscelencjo. Zrób coś z nim. No dalej, zabij go. Boy George ma być legalny. Chodzenie w spódnicach też. Inaczej pan Zenon zginie, to szaleniec. Legalizujemy czy zabijamy? Przestań. Zgadzamy się. Ha ha ha. Strach obleciał, co? Bez Zenka się wstydzicie tak na ulicy po Waldku, zrób coś. Siku mi się chce. No to teraz sobie pośpiewamy. Daj mi tę noc, tę jedną noc. Jesteś szalona, mówię ci. Majteczki w kropeczki, łohohoho, niebieskie wstążeczki łohohoho, zielony staniczek łohoho, maleńki guziczek, łohohoho. I jeszcze jeden i jeszcze raz. Yesterday, all my troubles seemed so far away, now it looks as though they're here to stay, oh I believe in yesterday. Kiedy byłem małym chłopcem, hej. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak piec. Whisky, moja żono, jednak tyś najlepszą z dam.